Domowe, mięciutkie bułeczki, kiełbaski własnej produkcji, czyli najlepsze hot dogi dla wszystkich. Zaczynamy od mąki, drożdży, dodajemy jedno jajko, miód dla ładnego zabarwienia, mleko i całość wstępnie zagniatamy.
Sól, olej lub masło.
Wgniatamy ostatnie składniki.
Przekładamy na blat.
Kończymy wyrabianie, werkujemy.
Odstawiamy do wyrośnięcia.
Kiedy podwoiło swoją objętość, przekładamy na blat, dzielimy na równe części.
Robimy kuleczki.
Zakładeczki i kulamy. Odkładamy na dziesięć minut. Wałkujemy wzdłuż, zawijamy końcówkę, dociskamy, zwijamy bułeczkę, odkładamy na blaszkę lub rozbełtanym żółtkiem na około pół godziny.
Smarujemy mlekiem lub śmietaną. Przykrywamy i zostawiamy do wyrośnięcia. Na parówki bierzemy mięso.
U mnie to pierś z indyka, kroimy na mniejsze kawałki.
Przekładamy do miksera.
Dodajemy małą cebulkę, jajko, trochę musztardy.
Sól i pieprz.
Chwilę miksujemy, wykładamy po łyżce mięsa na grubszą folię, dociskamy i formujemy kiełbaskę. Lekko obtaczamy w skrobi.
Rozmaryn dla ładniejszego zapachu.
Smażymy na ładny złoty kolor po kilka minut z każdej strony.
W międzyczasie i pieczemy.
W międzyczasie wyrosły bułeczki. Około dwudziestu pięciu minut wkładamy naszą kanapkę, dodajemy to, co lubimy i gotowe. Smacznego!